Uciekej prędko, jak ci mówię.
Siadej se, kurduplu. Siadej. Okej. No. Napij się. No. Wystarczy. No i gadej, co tam się stało?
Kie pas łowiecki.
Pewnie społ.
Jak zwykle.
Społ, społ, cicho, mówię. Kie pas łowiecki, jak tu nagle wilczysko zza krzaka nie wyskoczy.
Nie, pewnie uciekł.
Uciekł, uciekł. Sam żeś uciekł. Taką mordę mioł.
Taką mordę. Taką mordę.
I co jesteście?
Ej, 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 jak zwykle żeś sie ôbloł, ci sie przywidziało. A to niy bōł żadyn wilk, to wiewióreczka.
Wiewióreczka, wiewióreczka, no wiewióreczka, no.
Walu, weźże mi co zaśpiywej. Niy, jo, weźże mi co zaśpiywej, proszę cię.
Ja nie umiem śpiewać.
Umiesz, mi się tak podoba. Weź zaśpiewaj.
Zaśpiewać?
Śpiewaj.
Zaśpiewać?
Śpiewaj, niy gadaj.
To wōm zaśpiewam. Ale to jest tako strasznie pobożnŏ pieśń. Takiego mie kiedyś nauczył. No i też tak. Ino jōm strasznie fałsuje. Zaśpiewać?
Śpiewaj.
Dobra, to leciało tak. Przyszła baba do proboszcza, była bardzo strapiona. Powiedz, że mi, mój proboszczu, czy ja będę zbawiona. Proboszcz zajrzał jej do gęby, baba zębów nie miała. Nie bój się, babo, piekła, zęby szczęką zgrzytała.
Podobało
się? Podobało, to już. A Maciek, gdzie jest Maciek? Maciek,
do
mnie!
Nie pamiętam wcale, żeby moje oczy oglądały takie dziwne noce, bo coś dziwnego się dzieje na niebie, a nocka przecież jeszcze, a niebo jakoś dziwnie jaśnieje.
Boże, Boże, słońce świeci, święte wojsko z nieba leci, głos anielski słychać wszędy, nucące wdzięczne kolędy.
Bóg się rodzi, moc truchleje, Pan niebiosów obnażony. Ogień ciepnie, blask ciemnieje, ma granice nieskończony. Wzgardzony, okryty chwałą, śmiertelny król nad wiekami. A Słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. W nędznej żłobie narodzony, żłób mu za kolebkę dano. Cóż jeszcze był otoczony bydłem, pasterzem i sianem. Ubodzy was to spotkało, witać go przed bogaczami. A Słowo ciałem się stało i mieszkało między nami.
Matko Boska Jezusicka, Kazek, Kuba, bracia moi, wstawajcie prędko i w lesie ratunku szukajcie. Wielka łuna z nieba bije. Niech się chowa ten, kto żyje. Koniec świata pewno będzie, bo aniołów pełno wszędzie.
To ci jak ci proszę.
Kazek, Kuba, Waldek, wstawajcie i wielką nowinę posłuchajcie.
Będziesz mioł kōniec świata, jak ci wsusŏ. Doznōm spać czy niy?
Na Boga, braci moi, muszę wam coś powiedzieć.
Już moje to szło nie chce gadać, no to teraz już nic nie
To posłuchajcie.
Co, ty sie pewnie tyż w wiewióreczkich krzokach przestroszył.
Nie.
A Słowo ciałem się stało i mieszkało między nami.
Nie bójcie się, pasterze, zwiastuję wam radość wielką, że się Zbawiciel świata w Betlejem narodził. Więc go czym prędzej idźcie przywitać. Jest to Król świata całego.
Widzicie, bracia pasterze moi? Ta Takimi wieściami nie możemy gardzić. Syn Boży się dziś narodził, który ludzi od grzechu oswobodził. Na świat dziś przyszedł Bóg, Syn jedyny.
Ty ta już nie krzycz tyle.
Słuchejcie, co wōm gŏdōm. Tak mi sie coś zdaje, że to byli janieli z nieba i kazali nam przywitać Boże Dziecię. Pōdźmy wszyscy do Betlejem. Dobra.
Dobrze, dobrze.
No tak, no, przekonajmy się. Idźmy przywitać Zbawiciela. A niebie zastępy niebowiec pilnują i blaskiem niebieskim drogę.
A więc śpieszmy, ile sił w nogach, by pokłonić się Synowi Boga.
Dobre gŏdŏcie, to i dobre. Ale jŏ idã piyrszy, bo jŏ sie w ôgōle niy boł.
Tyś sie niy boł.
Tyś sie niy boł.
A co, bołem sie?
Tyś sie niy boł. Ôn sie niy boł.
Jŏ sie bołem?
Tyś jak siwy borsuk.
Co ty jak borsuk? Drugi rŏz, już drugi rŏz.
Chłopy, przestańcie i chodźmy powitać Dziecię Boże.
Dobra.
Szła kolęda w noc grudniową, pukała do drzwi i wołała, żeby ludzie do stajenki szli. Dziecko małe, maluteńkie przyszło na ten świat, a w stajence ściany cienkie i dziurawy dach. Urodziła Matka Boska synka w mroźny wieczór. Co tu zrobić, co tu robić, żeby zimna nie czuł? Zatrwożyła się kolęda, że tu taki mróz. Trzeba prędko okryć dziecko najcieplejszą z chust. Zimno dziecku, zimno matce, obydwoje drżą. Hej, hej kolędo, hej kolędo, prowadź ich w nasz dom. Urodziła Matka Boska synka w mroźny wieczór. Trzeba zabrać go do domu, żeby zimna nie czuł.
Witej, Najświętszŏ Panienko, oto my, najubożsi pasterze. Dozwól nōm, byśmy powitać Boże Dziecię. Witaj, Boże Dziecię. Jesteśmy bardzo uradowani tym, że jako król nie urodziłeś się w pałacu, lecz w ubogim żłobie.
Ja ci, Panie Jezu, ofiaruję słodziutkie mlyczko, byś miał co jeść i żebyś nam piyknie rósł.
Panie Jezu, ja ofiaruję Tobie chlebek, ponieważ jesteś dla nas wszystkich prawdziwym chlebem z nieba.
Witamy Cię na ziemi, mały królu. Przynosimy Ci dary: złoto, kadzidło i mirrę.
Dziękujemy wam, hojni królowie, za wasze dary, za złoto symbolizujące władzę królewską, za kadzidło i mirrę. Ono wynagradza nam swoim błogosławieństwem.
Dar serca to najlepszy prezent dla Jezusa. Otwórzcie swoje serca i przynieście Jezusowi to, co się w nich kryje.
Jestem mężem i ojcem rodziny. Przynoszę Ci, Panie, moją troskę o żonę i dzieci, moje udręczenie, zmęczenie pracą, moją wielką nadzieję, że nasze dzieci pokochają Cię, Panie, i nigdy nie zapomną, że Twoje miłosierdzie nie zna granic.
Jezu, jestem żoną i matką. Przynoszę Ci moją miłość do męża i dzieci. Moje nieprzespane noce, gdy są chorzy. Mój wysiłek, by zawsze chętnie wracali do domu i dobrze się w nim czuli.
Jezu, wracam do Ciebie z dalekiej drogi. Szukałam w życiu szczęścia, radości i pokoju. Myślałam, że sama sobie ze wszystkim poradzę i rozwiążę wszystkie moje problemy. Ale szukałam bez Boga. Nie udało się. Teraz wracam do Ciebie, bo nie chcę dłużej błądzić i gubić się. Nie chcę być już zdana tylko na siebie. Dzisiaj Bóg otworzył dla nas swoje serce i dał nam siebie. Dlatego ja otwieram moje i Ciebie przyjmę. Jezu, bądź na zawsze moim Królem i Panem.
Jestem studentką, ale nie wiem, czy to, co studiuję, to dobry wybór. Nie wiem, czy będę miała pracę. Nie zawsze potrafię porozumieć się z rodziną, ze znajomymi. Wszystko mi się czasem sypie. Zresztą nie tylko mi. Jesteśmy najbardziej kreatywni wtedy, kiedy trzeba pokazać komuś, gdzie jest jego miejsce. Boże, dopomóż mi, co mam robić, jak mam się modlić, jak rozmawiać z innymi, jak zawsze w każdym widzieć Ciebie, jak mieć odwagę, Ty, który narodziłeś się, aby nas zbawić.
Jezu, jestem lekarzem. Przynoszę Ci lata mojej nauki i pracy. Wszystkie moje wysiłki, by pomagać pacjentom. Moje nocne dyżury. Rezygnowanie z wolnych niedziel i dni świątecznych dla dobra chorych. Ofiaruję Ci też moją troskę o zdrowie i życie pacjentów.
Panie Jezu Chryste, klękam przed Tobą jako kapłan. Zawierzam Ci całą naszą parafię. Czuwaj nad nami, Panie Jezu. Miej w opiece dzieci, młodzież, dorosłych, ludzi starszych. Czuwaj nad tymi, którzy pracują za granicą. Panie Jezu Chryste, wspieraj wszystkich kapłanów pracujących w parafii, tych, którzy wywodzą się z parafii. Daj nam, Jezu Chryste, na co dzień swoje błogosławieństwo.
Błogosław, Jezu, przymnóż nam wiary, abyśmy umieli dzielić się z innymi naszym skromnym sercem.
Świeć, gwiazdeczko mała, świeć, do Jezusa prowadź mnie. Świeć, gwiazdeczko mała, świeć, do Jezusa prowadź mnie. Zaprowadź mnie Prosto do Betlejem. Zaprowadź mnie, gdzie Bóg narodził się. Zaprowadź mnie, nie mogę spóźnić się, nie mogę spóźnić się.
Świeć, gwiazdeczko mała, świeć, do Jezusa prowadź mnie. Świeć, gwiazdeczko mała, świeć, do Jezusa prowadź mnie.
Narodził się, Bóg zstąpił na ziemię. Narodził się, by uratować mnie. Narodził się i nie zostawił mnie, i nie zostawił mnie.
Świeć, gwiazdeczko mała, świeć, do Jezusa prowadź mnie. Świeć, gwiazdeczko mała, świeć, do Jezusa prowadź mnie.